Z tej strony Golemik, a to jest mój drugi odcinek z Breaking Point. Ale taka seria na Robloxa, chyba wrócę kiedyś z tego Lego, ale teraz nagrywam Robloxa i koniec Robloxa Challenge, nagrywam Breaking Point. Będę nagrywać Lostburga, Jailbreaka, Morgan Mystery i tak dalej, ale teraz Robloxa nagrywam Breaking Point. Okej, dobra. Oni tutaj lungę mają. Zaczekaj. Dobra, jestem. Dobra, wygrał jakieś sebe, nie wiem. Jak, nie wiem. Czekaj, ale będzie jeszcze Roblox Wrestling, czyli będę nagrywać, no różne rzeczy będę nagrywać. Sus. Pam, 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 pam. Dobra. Za chwilę będzie następna lunga i dobra, gramy. Dobra. Ja sobie właśnie to jest, wiem, kto będzie walczył. O, Bog Bogowniczy. Powalczy. Hej, o. Ja nie chcę walczyć. Ona będzie walczyła. Z nią. Bejkonka, gonka, bejkonka. Kto to widział? Okej. On niech będzie walczył. A ona napisała SK, okej, niech walczy. Dobra, Karla napisała S, K, K. Wybieram ją do walki z kimś. Co? Na mnie nikt nie głosuje, nikt nie chce się ze mną bić. <laughs> Fajne S. Zaczekajcie, coś napiszę. Okej. No. No. Zajk. Dlaczego nikt mnie nie wybiera do walki? Czy ja jestem zagrowy? No w sumie mam... O, z kim ja walczę? Z panem Bogownicym. W sumie mam w końcu 67 67 winów, czyli trochę... O nie. Z nim? Nie!
<laughs> Jak było blisko. Dobrze. Dobra. No, kowce. Nick? Ej, ej. Z kim walczę? Okej. Co, ja? Okej, z kim będę walczył? Z kim? Okej. Co jest? A, ale i tak. Dwóch ludzi zabiłem. Ok, padło. Ukrainian? Ukrainian? Aha, czyli on jest z Ukrainy. Chyba. Co? Czego jest braki siostra? <laughs> Oh my god. Go zabiła. Okej. Co to jest? A ja ciebie zabiłem, bo ty mnie nie. Chciałeś już? Lilkmys. On jest chyba z Ukrainy. Tak mi się zdaje. Jestem chyba za Ukraińczyków gra. Czyli nie wiem, co Hunk. Hunk. Co to znaczy hunk? Nie wiem. Kokpak. Nick. Co ja? Ja? Nie. Nie jestem mordercą. Była? Nienawidzę tego dźwięku. Co ja? Na pewno. No. Wygraliśmy? Ha! 68 minut. Gaz. Na pewno mnie. Uuu, ale poszek. Na pewno mnie albo ją. Uuu.
Ona miała pistolet. On miał pistolet. No i teraz będzie miał on. No musi strzelić. Jak chcecie, żebym z kimś nagrał odcinek, to mogę. Fajna jest ta seria z Breaking Point. No i teraz on, on i ja. Teraz ona. Teraz moja kolej. Co? A ja? O, teraz ja. Co jest? O, jest. Dzięki. No i ja. Chciałem zabić nimi Kima, ale nie chcieli chyba. Za chwilę będzie koniec odcinka, ale tak już jak mówię, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka na dole. Ale i tak gramy jest. Jest jak 2 minuty będzie trwał ten filmik. Mam nadzieję, że moje miniaturki. Usunąłem te muzyki z Wrestlingu, no bo wiecie, trochę było obciachowe, ale i tak. Jest ten golemik teraz. O, dobra, mam z nim Kima. Mam nowego znajomego. O. Co jest? Aj, mogłem się ruszyć. Dobrze, dobrze. Co mam na niego czuki? Czuki. Co? On okpak? Nie, on jest. Mój czuł. Jak chcecie wiedzieć, skąd ja lubię te miniaturki, to weźcie tam Jakub Skugio i tam będzie fajne miniaturki, możecie robić.
Kto się urodził w 2022, to będzie Google żył. Ej no, serio. Mówię prawdę. Okej. Wiemy, o, no i kas, dobra. To byłoby już na tyle. Dzięki za oglądanie, no i cześć!